Nareszcie. Hmm. Czemu to są takie małe drzwi? Au.
Ło.
Ach, trzeba czekać. Dziękuję bardzo i <sighs> zapraszam ponownie. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Następny. O. Idę. Dzień dobry. Dzień dobry. Co, co by pan chciał? Chciałbym być taki fajny niebieski, taki błękitny. O, mm, tak jak na tych szamponetkach. O, ten niebieski. Dobrze. Proszę siadać.
Ty, a jak się zdejmuje sztycę na
Ale szamponetką, tak? Tak, szamponetką, ale niezmywalną. Dobrze.
Kurwa, co zajebie.
Dobrze. Ja tylko szamponetkę. Niebieska. Mm, już bieram. Okej. <sighs> Już. O, wyglądam teraz niesamowicie. Dziękuję, proszę panią. Zapraszam ponownie. Do widzenia, do widzenia. Teraz kto? Hmm. Pani... Pani Rok. Za trzy minuty.